Okulary model ksiądz Jan Kaczkowski to prosty i skuteczny sprzęt korygujący widzenie świata, a w szczególności człowieka. Aktywizują postawę, do której zachęcał znany dziewiętnastowieczny influencer i przedyoutuber Adam Mickiewicz, ukrywający się pod nickiem Wieszcz. Miej serce i patrzaj w serce. Okulary model ksiądz Kaczkowski to minusoplusy zmieniające dostrzegane problemy w sprawy do załatwienia. Dostępne bez recepty, regularnie zakładane okulary model ksiądz Kaczkowski objęte są dożywotnią gwarancją dobrego, spełnionego, potrzebnego życia.
Janek żartował z siebie, że one są nie po to, żeby widział, tylko po to, żeby nie widział przeszkód.
Choroba nie musi, ani takie te strzały od życia, nie muszą kończyć życia. One naprawdę mogą wszystko zacząć, ale myślę, że każdy z nas może w sobie odnaleźć tyle siły, by w swoim wymiarze także zawalczyć o siebie.
Jan często używał tego powiedzonka nie widzę przeszkód, ale jak to Jan, na ogół dodawał do niego, jak powiedział ślepy koń na zawodach hipicznych. Jan zdawał sobie sprawę z tego, że przeszkody istnieją, ale je pokonywał przede wszystkim.
Gorące brawa również dla pani Heleny. Bardzo prosimy. A kapituła oprócz wyżej wymienionych osób składa się z samych znakomitości.
Dla mnie dzisiejszy wieczór ogromna radość, że mogłem się znaleźć wśród ludzi, obywateli tego kraju, którzy życzą innym ludziom dobrze. Jedyne, co mi uwierało, to nie wiedziałem, kogo wytypować na zwycięzcę, bo wszystkie te inicjatywy są tak godne uznania, także wszyscy tutaj dzisiaj powinni się czuć docenieni.
Karol umarł w koszulce, na której było napisane: Miłość zostaje tutaj. Stąd ta fundacja na co dzień stara się patrzeć na świat oczami brata, oczami osób z niepełnosprawnością i właśnie w taki sposób nieść tą miłość do drugiego człowieka.
Jolanta Bobińska.
Dom jest znakomitym miejscem, ciepłym, bezpiecznym, ale też działamy w taki sposób, żeby pozytywnie pokazywać dzieci, mimo chorób i nieszczęść. One mają swoje pasje, marzenia i my na co dzień robimy wszystko, żeby, żeby te marzenia i pasje y, mogły realizować.
Jeżeli ktoś e, rzeczywiście ma to szczęście lub nieszczęście, że jest rozpoznawany przez innych, e, ma też dużą odpowiedzialność. Fundacja księdza Jana Kaczkowskiego postanowiła przyznawać w związku z tym również nagrodę dla Oko Celebryty. Marta Żmuda-Trzebiatowska. Zapraszamy cię, Marta, na scenę.
Jestem onieśmielona tą nagrodą, bo jest tu tyle wspaniałych ludzi, tyle dobrych ludzi, mądrych, którzy robią tyle pożytecznych rzeczy.
Jedyny znany mi obywatel Krakowa, który nauczył się tak zaciągać jak prawdziwy Podlasiak. Paweł Grabowski!
Dostajemy nagrody za normalność. Do tego, żeby robić takie rzeczy, wystarcza odrobina przyzwoitości, odrobina poczucia, że nie zgadzam się na to, żeby ci ludzie umierali bez opieki, dlatego że dla wielu z tych ludzi bez naszej opieki to, co się dzieje, jest tak zwaną kryptoeutanazją. Nie ma tutaj żadnego bohaterstwa, jest tylko pewna konsekwencja i no, brak zgody na tą biedę, która się dzieje.
Brawa jeszcze raz. Siedmiu nominowanych i trójka nagrodzonych: Paweł Bilski, Jolanta Bobińska i doktor Paweł Grabowski. Ludzie, którzy nie widzą przeszkód. Jeszcze? Trójka, dobrze. Janek byłby z was dumny.